Witajcie. To jest taka kontynuacja do poprzedniego tematu jednak, tak? Jednak robię taką krótką kontynuację, bo są pewne rzeczy, które chciałbym jeszcze powiedzieć. Otóż na początek takie wyjaśnienie, że ja tam zaznaczyłem w tamtym materiale, tak? Jak objaśniałem tą niewiastę, że generalnie ludzie są homoseksualistami, bo wybierają taką drogę, ok? Czyli że nie rodzą się homoseksualistami. I mówiłem tam generalnie, tak? Czyli ogólnie. Aczkolwiek właśnie chcę powiedzieć, że zdaję sobie sprawę z tego, że są przypadki, że ludzie się tacy rodzą, ale generalnie wygląda to w ten sposób, że większość ludzi wybiera taką drogę, a nie inną, tak? Ludzie się tacy rodzą, co niektórzy, z tego względu, że po prostu yy, skutek bałwochwalstwa, tak? Jeżeli chodzi o jakieś grzechy pokoleniowe i tak dalej. Ok? Także o to w tym chodzi. I też chcę zaznaczyć kolejną kwestię, że y, ktoś mi napisał, dlaczego nie poruszyłem tam tematu, jak to było, interseksualizmu, tak? Bo y, też warto o tym wspomnieć. Otóż nie mówiłem o tym ze względu na to, że nawet po pierwsze nie wiedziałem, że coś takiego istnieje, a po drugie to nie mogę w jednym materiale takim poruszać tysiąca innych tematów, tak? Czyli przykładowo nie powiem o transseksualizmie, ok? To jest gruby temat ogólnie i to by musiał być osobny temat, ok? Ale póki co nie jestem jakby, yy, nie mam głowy do tego, aby, <laughs> aby objaśniać takie kwestie, ok? Yy, nie mam chyba poznania na ten temat albo nie wiem, tak? Tylko mówię o tym, o czym mam pewne poznanie, tak? Yy, że słuchałem różnych świadectw i tak dalej i, i widzę w Biblii, jak to wszystko wygląda, tak? A jeżeli chodzi o kwestię, yy, jak ktoś jest, powiedzmy, transwestytą, to w Biblii, no ciężko, tak? Na podstawie Biblii yy, coś więcej na ten temat powiedzieć, tak? Także yy, póki co ja nie mam takiego poznania i nie będę o tym mówił, ok? Ale wracając, bo chcę powiedzieć dodatkowo pewne kwestie.
Jak? Aha, jeszcze jedna kwestia. Wspominając o tej dziewczynie. Ona, słuchajcie, ogólnie urodziła się zdrowa. Ja mam takie osoby na myśli, tak? A nie osoby, które nie urodziły się zdrowe, mają tam jakieś y, schorzenia dziwne i dlatego, powiedzmy, są y, homoseksualistami czy tam kimś, ok? Ja mam na myśli osoby, które świadomie wybierają ten grzech, tak? I o tym chcę dzisiaj mówić też. Zobaczcie, jak ogólnie do tego dochodzi, tak? Do tych, jeżeli chodzi o te osoby, tak, które wybierają ten grzech, a nie które się, powiedzmy, takie rodzą, tak? Żeby to było jasne. Otóż dam takie porównanie. Zobaczcie. Jeżeli chodzi o narkotyki, tak? Jeżeli chodzi o narkotyki, niektórzy, zauważcie, i jest to na wielu świadectwach, tak? Nawet nie tylko chrześcijańskich. Zauważcie, że wielu ludzi zaczyna od niewinnej marihuany, ok? Od tego zaczynają. Co ma miejsce potem? Potem mają miejsce grubsze narkotyki, tak? Bo to wystarcza. Bo to nie wystarcza, bo za lekko kopie marihuana, tak? Więc trzeba sięgnąć po coś mocniejszego. A potem może dojść do tego, że ludzie wstrzykują sobie w żyły narkotyki, ok? Czyli od lekkiego grzechu zaczyna się potem mocniejszy grzech, ok? W sensie zaczyna się od lekkiego grzechu, a kończy na czymś większym. O tak powiem, ok? I teraz tak, wyobraźcie sobie, że właśnie jeżeli chodzi o homoseksualizm, to coś podobnego w wielu przypadkach ma miejsce, ok? Tak jak mówię, ja mówię generalnie, myślę, że w większości przypadków takie coś ma miejsce, ok? Że mniej ludzi się rodzi takimi ze względu na y, grzechy jakieś tam pokoleniowe, jeżeli chodzi o bałwochwalstwo i tak dalej, i okultyzm, a większość ludzi wybiera taką drogę. I to większość ludzi to najpierw zaczyna od jakichś innych grzechów seksualnych, nie homoseksualnych, zwykłych grzechów. Powiedzmy, jakaś niewiasta, yy, celowo mówię niewiasta, tak, bo ktoś w innym materiale mi pisał, że niewiasty ogólnie yy, też nie oglądają pornografii czy coś takiego, tak? Także celowo mówię niewiasta, ok? Więc niewiasta, powiedzmy, zaczyna od oglądania pornografii. I w pewnym momencie jej to nie wystarcza, tak?
Yy, znajduje sobie chłopaka, uprawia wszeteczeństwo z nim, tak? Potem ten jeden chłopak nie wystarczy, znajduje sobie nowego. Wiecie, dzisiaj młodzież tak przeskakuje, ok? Nie ten chłopak, to kolejny, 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 tak? Oczywiście w drugą stronę to jest podobnie, ok? Tak samo mężczyźni też tak robią, jeżeli chodzi o młodzież, tak? A nawet nie tylko o młodzież. I, i jest jedna dziewczyna, kolejna, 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 ok? I zauważcie, że jeżeli tej dziewczynie zaczyna to nie wystarczać, tak? Że y, uprawia to wszeteczeństwo, to potem szuka jakichś mocniejszych rozwiązań, tak? Powiedzmy, y, zaczyna szukać y, rozrywki w tym, że chce uwieść jakiegoś męża celowo, tak? Nie osobę wolną, ale męża. Bo potem tylko to ją satysfakcjonuje. Ale potem, jak już to nie wystarcza, tak? To wszystko nie wystarcza, to dochodzi do momentu, gdzie ona właśnie może wybrać homoseksualizm, ok? Czyli zobaczcie, zaczyna się od mniejszych grzechów, tak samo jak w przypadku narkotyków, tak? A kończy na czymś większym, ok? Często tak to właśnie wygląda, ok? Bo zobaczcie, nawet jak potem, skąd się w ogóle biorą przypadki też zoofilii nawet? Często nie wystarcza ludziom, tak? Zwykłe współżycie, więc skoro to ich już nie satysfakcjonuje, to idą po coś głębszego, ok? Także wielu ludzi ogólnie yy, zaczyna od mniejszych grzechów, ok? Zaczyna od mniejszych grzechów. To nie jest tak, że ludzie natychmiast czynią, powiedzmy, homoseksualizm. Nie. W większości przypadków to jest tak, że oni to yy, robią, bo wcześniej nie wystarczały im inne grzechy. Bo to jest właśnie kwestia grzechu, tak? Człowiekowi nie wystarczy jeden mały grzech. Diabeł tak robi, że najpierw to jest mały grzech. Najpierw diabeł kusi małym grzechem. Potem grzech jest większy i większy i większy i większy. Tak? I potem tak to właśnie wygląda, że mamy tyle homoseksualistów, bo sami wchodzą w ten grzech, tak? I jeszcze jedna kwestia. Yy, co do tego, co ta kobieta mówiła, że jest taka opcja, ok? Wiecie, to także mi się skojarzyło, że można to porównać, powiedzmy, do jakiegokolwiek innego grzechu, ok? Że powiedzmy, Diabeł oferuje osobie niezbawionej yy, to, że może przewidywać przyszłość, ok? I diabeł przychodzi do człowieka z takim grzechem. Słuchaj, możesz przewidywać przyszłość, tak? Masz tutaj te karty i zobacz, tak? Ja ci powiem, jaka jest przyszłość. I sobie człowiek myśli, jest taka opcja, tak? Mogę przewidywać przyszłość, wow, fajnie. I człowiek, myśląc w ten sposób, otwiera się na to wszystko. Słuchajcie. Otwiera się. Tak? On jest potem otwarty na takie rzeczy. Daje diabłu przystęp przez to, że nawet pomyśli pozytywnie o tym, że to może być coś dobrego, ok? Bo zobaczcie, to jest prosta kwestia, aby ulegnąć diabłu. Wystarczy oddać mu pokłon w jakiś sposób, w sensie zgodzenia się z nim, z pewnymi kwestiami, tak? Zobaczcie, że czarowników mamy nawet nie wypytywać o pewne kwestie, jak jest napisane. Więc w momencie, kiedy ty przyjmujesz przez wiarę to, co jakiś czarownik tobie powie, i też możesz nawet pomyśleć, że to, co on mówił, hej, może być taka opcja, tak? To daj, dajesz diabłu przystęp. Jak tobie czarownik mówi jakieś rzeczy, tak? To ty to musisz złamać potem w imieniu Jezusa, jeżeli byś to przyjął przez wiarę, tak? Najlepiej tego nie przyjmować i powiedzieć precz szatanie, jak Pan Jezus mówił, ok? Tak to powinno się rozwiązywać. Mam nadzieję, że łapiecie mój punkt. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.